Właśnie memoriał Bercika, czyli Huberta Manteuffla, który właśnie w rodzinnych Markach zawsze marzył, żeby był taki wyścig. No i jest. Jest od 8 lat. Pan Janusz Werczyński, burmistrz miasta Marki, jest z nami tradycyjnie. Panie burmistrzu, bardzo proszę powiedzieć, jak dużo znaczy właśnie memoriał Bercika dla władz Marek, dla pana burmistrza, tak duchowo od siebie, prywatnie.
Dziękuję bardzo. To rzeczywiście wyjątkowy wyścig, bo to wyścig, który zrodził się z przyjaźni, z relacji pomiędzy ludźmi, tych ciepłych, serdecznych, najpiękniejszych relacji. Bo wyścig został wymyślony i zorganizowany przez jego najbliższych, przez mamę, przez przyjaciół, przez kolegów, którzy razem z Hubertem rywalizowali, którzy razem dzielili z nim pasję kolarską. Dlatego też ten wyścig dla mnie jest szczególny, że byłem bardzo blisko tego momentu, kiedy zrodziła się idea, kiedy zrodził się pomysł i także mam tę radość i przyjemność i wielką satysfakcję, że brałem udział w przygotowaniach do zorganizowania pierwszego wyścigu. Ten pierwszy wyścig zawsze był wyścigiem z jednej strony najtrudniejszym ze strony organizacyjnej, ale z drugiej strony też najpiękniejszym wydarzeniem i to wydarzenie sprzed 7 lat, bo dzisiaj wyścig rusza na trasę po raz 8. Będę pamiętał naprawdę bardzo, bardzo długo. Mam też i ten szczególny zaszczyt, że znałem Huberta i pamiętam go jako wspaniałego, młodego, bardzo zaangażowanego nie tylko w swoją pasję, ale także i w sprawy związane z życiem naszej społeczności człowieka. I Hubertowi ten memoriał się należy.
Widzimy tutaj, pan burmistrz prezentuje, proszę państwa, z dumą piękną pamiątkową koszulkę Memoriał Bercika, Marki, 26 dzień lipca 2014. Takie pamiątkowe koszulki również dla zawodników, dla 100 zawodników odbierających numery startowe również zostały przewidziane. Ta koszulka ma szczególną wartość, panie burmistrzu. Popatrzmy, że coraz więcej osób przyjeżdża do Marek, aby wziąć udział w tym wyścigu. Ja nazywam ten memoriał memoriałem serc, bo to ludzie przyjeżdżają, proszę państwa, z całej Polski, aby właśnie oddać jakby hołd swojemu koledze, człowiekowi, który jeździł na rowerze. I to też cieszy, że ten memoriał się rozwija właśnie dzięki wsparciu ludzi, którzy no, są wolontariuszami, czynią to ze swojego serca. Jest to gest takiej solidarności właśnie z całą tą kolarską bracią, no i też z mamą, czyli Grażyną Manteuffel.
Tak liczny udział, bo wszystko wskazuje na to, że ósmy memoriał będzie frekwencyjnym rekordem, jest na pewno wyrazem uznania dla wszystkich organizatorów, którzy robią to naprawdę profesjonalnie. Od samego początku ten wyścig jest przez jego uczestników bardzo chwalony jako znakomicie przygotowany pod każdym względem. To praca wielu ludzi, ludzi, którzy co rok odmieniają swoje oblicze, pojawiają się nowi wolontariusze, niektórzy odchodzą, ale ten trzon rzeczywiście organizatorów jest wciąż ten sam. To jest przede wszystkim mózg i serce tego przedsięwzięcia Grażyna Manteuffel. Bez niej ten wyścig na pewno nie byłby taki, jaki jest. A kto wie, czy gdzieś po drodze nie zabrakłoby tego zapału, tej energii, która jest do zorganizowania tak wielkiego przedsięwzięcia niezbędna.
Drodzy Państwo, na koniec jeszcze pana burmistrza Janusza Werczyńskiego zapytam o tą ziemię marecką, której jest gospodarzem. Panie burmistrzu, ta trasa, ta runda 18-kilometrowa jest bardzo chwalona przez miłośników jazdy na rowerach górskich. Jest to idealne miejsce właśnie do takiej rekreacji też rowerowej, nie tylko do treningu, do jazdy takiej mocnej, ale również zapraszamy tutaj na co dzień, bo ta trasa i Marki są bardzo przyjaznym miejscem dla każdego. Także tutaj apel do wszystkich uczestników, którzy przyjechali z Warszawy, okolic i z dalszych miejscowości. Zapraszamy do Marek na co dzień, zwłaszcza teraz w okresie wakacyjnym. Na rower i do Marek.
Tak jest, to jest jedna z czterech tras rowerowych, która została w Markach i okolicach wyznaczona, oznaczona, o którą dbamy. Ja zachęcam wszystkich do tego, abyście Państwo ruszyli nie tylko na czerwoną trasę, którą nazywamy tradycyjnie trasą Huberta Bercika, ale także na pozostałe trzy trasy, które są łatwiejsze, ale które z punktu widzenia atrakcyjności są na pewno co najmniej równie ciekawe. Marki to nie tylko widok z okna samochodu, kiedy przejeżdża się główną trasą, drogą numer 8 z Warszawy do Białegostoku, ale to piękne okolice, piękne lasy, piękne widoki. To wielkie bogactwo, którym nasze miasto dysponuje i chcielibyśmy, aby korzystali z tego bogactwa także nasi goście, których serdecznie do Marek wciąż zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Burmistrz miasta Marki, pan Janusz Werczyński, pod którego patronatem honorowym odbywa się ósmy memoriał Huberta Bercika Manteuffla, jeden z inicjatorów, współzałożycieli i pomysłodawców również od wielu, wielu lat, od samego początku wspierający memoriał Huberta Bercika Manteuffla. Panie burmistrzu, jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać. To teraz co? Najważniejsze informacje dla kolarzy. Za